Więc zastanawiasz się, dlaczego przestałem słuchać muzyki. Otóż wyjaśnienie jest bardzo proste. Muzyka... Yo, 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 co ty robisz? Nie pamiętasz szkolenia youtuberów? Przecież każdy film ma trwać minimum dziesięć minut, aby zmaksymalizować zyski, a tytułu filmu nie rozwiązuj aż do samego zakończenia. No dobra, ale ja nie zarabiam nawet z tego złotówki. Jak to nie? Dlaczego? No bo nie mam tysiąca subów. Yo, tyle wartości rozdajesz za darmo? Yo, człowieku, jeśli to dalej oglądasz, to poszanuj pracę mojego zioma i daj mu suba. A ty, mordo, leć dalej. Otóż wyjaśnienie jest bardzo proste. Muzyka wyłącza ci mózg. Ale ziomek, co ty gadasz, mi działa normalnie, bla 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 bla. No dobra, zacznijmy od początku. Jechałem ostatnio metrem i mam coś takiego, że gapię się na ludzi. Zauważyłem, że praktycznie każdy miał coś w uszach. dziewięćdziesiąt dziewięć procent to były słuchawki. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi i pewnie ty też nie. Następnym razem, jak gdzieś wyjdziesz, to przypomnij sobie ten film i spójrz po ludziach i zobacz, czy mam rację. Będziesz w szoku. Poza tym na pewno masz tego jednego ziomka, który jak wyszedł Spotify Wrapped, to miał tam sześciocyfrówkę. Więc jakby nie oszukujmy się, ale słuchamy za dużo muzyki. Ale o co chodzi? Już mówię. Ja przestałem jej słuchać z jednego powodu. Zauważyłem, że wpadam w długi nurt bezmyślności. Wstaję rano, budzik, idę biegać z muzyczką na uszach. Potem wracam do domu, ubieram się, też jeszcze posłucham sobie tej muzyczki. Jadę do pracy, jadę pozałatwiać jakieś sprawy, w samochodzie muzyczka, na słuchawkach muzyczka w komunikacji. Wracam do domu, też muzyczka. I tak naprawdę jedyny moment, w którym mogłem coś sensownie pomyśleć, to było, jak już się kładłem spać. A takie myślenie pięć sekund przed zaśnięciem to no nie najlepsza opcja. W końcu jesteśmy homo sapiens, czyli człowiek myślący. I mogę się założyć, że połowa z was teraz zacznie płakać i mówić: nie no mordo, ja normalnie myślę podczas słuchania muzyki, to nieprawda. I spoko, spłaczcie się w komentarzach i podbijcie mi zasięgi. Może gdybyście jeszcze słuchali jakąś normalną muzykę klasyczną, a nie jakiś zlep. Ale spokojnie, nie musisz mi wierzyć. Jestem w końcu tylko jakimś randomowym typem z internetu. Wyzywam cię więc do takiego challenge'u. Jutro masz dzień bez muzyki. Zero radia w drodze do pracy, słuchania muzyki w drodze do szkoły. Nawet na treningu na siłowni masz zakaz słuchania muzyki. Wiadomo, że gdzieś tam jak będzie w tle leciała na przykład z głośników na siłowni albo gdzieś tam przejdziesz i ktoś będzie grał na rogu i zbierał do kapelusza pieniądze, no to się nic nie stanie. Ale generalnie dwadzieścia cztery godziny bez muzyki. I zobacz, co się stanie. Nie masz psychy. <laughs> Powiem ci, co się stało u mnie. Na początku było strasznie nudno. Idę sobie na pociąg i nie wiem, co robić. Słyszę samochody, ludzi. Całkiem wkurzające. Potem zacząłem słyszeć coś bardzo intrygującego. Samego siebie. Są dwie rzeczy, które według mnie popychają non-stop ludzkość do przodu. Jest to nuda i cisza. Gdybyś się nigdy nie nudził, to za dzieciaka nie wymyśliłbyś tej bazy z patyków z kuzynem na działce. Ani nie zbudowałbyś tego zamku z koców. A co za tym idzie, my wszyscy prawdopodobnie dalej mieszkalibyśmy w jaskiniach. Bez ciszy natomiast nie jesteś w stanie spokojnie i rozsądnie przemyśleć swoich nowych pomysłów. Nie mówiąc już o wymyśleniu czegoś nowego. Obecnie, jak brakuje mi pomysłu do mojej firmy, na YouTube'a czy nawet na TikToka, to po prostu przestaję o tym myśleć.
Idę się przejść, idę się przebiec, robię coś zupełnie niezwiązanego z tym, o czym miałem myśleć i niesamowite pomysły automatycznie same wskakują mi do głowy. Ale jest jeden mały warunek. Muszę być w ciszy, bo nie oszukujmy się, z muzyką nie da się myśleć. Oczywiście na muzykę też jest miejsce. Ja sam kocham muzykę, skończyłem szkołę muzyczną, muzyka od małego towarzyszyła mi w życiu i nie mógłbym tutaj siedzieć i gadać wam, że muzyka do niczego się nie, nada-, nie nadaje, bo muzyka to jedno z najpiękniejszych rzeczy, jaka w ogóle istnieje na tym świecie. Ale jak ze wszystkim, na pewne rzeczy jest odpowiednie miejsce i odpowiedni czas. Gdy po takim całym dniu niesłuchania muzyki idziesz sobie na siłkę, idziesz się przebiec i zarzucasz na słuchawkach tą nutę, która zawsze cię tak hypowała na maksa, to nagle działa ona dziesięć razy bardziej. Generalnie jeśli chodzi o muzykę, to ja staram się przestrzegać następujących zasad. Słucham muzyki tylko jak robię jakiś sport. Siłownia, bieganie, no i to w zasadzie tyle. Natomiast w samochodzie lub jak jadę na jakieś długie podróże komunikacją, to staram się zarzucić na słuchawki jakiś sensowny podcast. Ja Wam polecam The Diary of a C E O i First Things First. To są dwa podcasty, które ja bardzo lubię, bardzo dużo można się z nich nauczyć, zapraszają genialnych gości i są bardzo ciekawie prowadzone. Do tego twardą zasadą jest dla mnie to, że nie noszę słuchawek tam, gdzie są inni ludzie. Oczywiście poza siłownią, czyli nie noszę w szkole, nie noszę w pracy, nie noszę jak tam jadę metrem chwilę, jak czekam na pociąg na peronie, jak mieszkasz z rodziną, to też w domu nie i tak dalej. W zamian spróbuj może zagadać do kogoś w szkole, poznać jakieś nowe osoby, może podbić do tej laski na peronie, która ci się podoba i spytać o jej numer. Co takiego może się stać? Jeśli jej się nie podobasz, to i tak zapomni o tobie w mniej niż sześćdziesiąt sekund. Gwarantuję ci to. Jakby dosłownie teraz nie wiedziałem, co mam dalej powiedzieć i poszedłem na chwilę do kibla się wysrać, bez telefonu i do głowy wpadł mi kolejny wspaniały pomysł, akurat na TikToka, a do kibla kolejny wspaniały kloc. W zasadzie to uważam, że nic nie robienie jest sto razy bardziej produktywne od przeglądania social mediów, grania w gry, oglądania jakichś seriali lub filmów. Jest to drobna dygresja, ale w temacie, bo to właśnie wtedy, gdy siedzisz i nic nie robisz i nic cię nie rozprasza, wymyślasz najlepsze pomysły. Jak tak myślę, to większość moich najlepszych pomysłów padło na mnie tak totalnie z dupy podczas nic nie robienia bez rozproszeń. Jeśli jesteś osobą, która dużo słucha muzyki, to bardzo polecam tobie spróbowanie chociaż jednego dnia totalnie bez muzyki i sam zobacz, jak się po tym czujesz. Więc taką miałem dzisiaj krótką rozkminę. Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i nie obserwuj tego kanału, jak masz zamiar dalej siedzieć na dupie. Elo! Mua.